Choroby płuc dzielimy na obturacyjne i restrykcyjne. Obturacyjne związane są z przepływem powietrza przez płuca, a restrykcyjne z zmniejszeniem czynnościowej powierzchni płuc. Można to zapamiętać w ten sposób, że słowo obturacja zaczyna się na literę O. A litera O jest podobna do oskrzela. Chodzi mi o to, że litera O i oskrzela są okrągłe. Przez oskrzela przechodzi powietrze, czyli obturacja jest związana z nieprawidłowościami w przepływie powietrza. Restrykcje, czyli zmniejszenie czynnościowej powierzchni płuc, możemy skojarzyć z tym, że słowo restrykcja kojarzy nam się z ograniczeniem, na przykład z panem policjantem. W tym przypadku mamy ograniczenie czynnościowej, czyli innymi słowy działającej powierzchni płuc. Do obturacyjnych chorób płuc należą trzy choroby takie jak mukowiscydoza, astma i P O H P, czyli przewlekła obturacyjna choroba płuc. Można to sobie skojarzyć ze słowem mapa, które powstaje jak dodamy do siebie pierwsze litery wcześniej wymienionych chorób. Słowo mapa pasuje nam tutaj intuicyjnie, bo obturacja jest związana z przepływem powietrza przez oskrzela. Można powiedzieć, że powietrze wędruje przez oskrzela i żeby nie zabłądzić, to potrzebuje mapy. Do restrykcyjnych chorób płuc należy cała reszta, czyli choroby śródmiąższowe płuc, sarkoidoza, gruźlica, zapalenie naczyń płucnych, zwłóknienie, krzemica, rozsiew nowotworowy, ponieważ chorób restrykcyjnych jest znacznie więcej niż obturacyjnych. W praktyce można zapamiętać, że choroby obturacyjne to mapa, czyli mukowiscydoza, astma i P O H P. I jak coś nie jest obturacyjną chorobą, to znaczy, że jest restrykcyjną. Jeżeli film ten będzie miał przynajmniej dwie łapki w górę, zabieram się za nowy materiał z serii Jak to zapamiętać.